To jest wydarzenie historyczne.
sześćdziesiąt dwa. Farma, budowa, ciąg dalszy. Dzisiaj odpalamy linię pod kickerek. Będzie kickerek, tu będzie szła linia. Tu jest lądowanie od pierwszej hopy na dużej linii. Tutaj będzie szła linia na kicker. Powoli robimy slopa. Tutaj gdzieś będzie multka. Tu oczywiście dół. Będzie schodziło się. I gdzieś między za tymi drzewami będzie wybitko. Oczywiście kickerek. I tam będzie lądowanie. Gdzieś gdzie te drzewa tutaj są. No, tak to będzie wyglądać właśnie. Ustawiam jakiegoś timelapsa i lecimy z tym. Koniec na dzisiaj kopania, na razie to wygląda tak. Tu jest ścieżka, tu mulda, jeszcze trzeba podsypać wjazd. I zjazd już. Myślę, że zjazd będzie tak jak jest teraz. I tam będzie tunel. Wybitko, lądowanie. Zajebista treningowa. Oj, to będzie dobry sezon. No. A pewnie jutro będę kończył, także wpadnie kolejny time, timelapsik i niedługo stawiamy kicker i będzie działać wszystko.
No i przywieźliśmy kicker dzisiaj. Malujemy sobie z Krzychem i z kamerzystą. Jutro będziemy poszerzać ten dół. Ładny najazd robić, ładną rynnę, tunel, czy jak to tam to lubi zwać. I będzie pierwszy, jakkolwiek wielkościowo wyglądający kicker. To jest około metr osiemdziesiąt siedem, myślę, ma wysokości. Tyle. Także jakiś timelapsik teraz wpada. Pyk. Jo, ale kicker. Stań obok, Konrad. Ale stej, bo tu będzie wyglądało, że jest wyższy.
Na pewno. Nie jest wyższy.
Metr dziewięćdziesiąt ma hop, ponad. Metr dziewięćdziesiąt ma kicker, jest dobrze. No, kocyk też mamy dla kickera. Taki ładny.
Tak, tu położyliśmy dywan i dyktę, bo tu błoto się zrobiło i ochotnik idzie pierwszy.
Nie wiem, za mało wiatru.
Dobrze, dopompuj amortyzator, kółka.
No właśnie koła ma napompowane.
No, linia wygląda tak. Za mną jest. I tak, tu jest plan, żeby dać trzy cztery korby. No, coś tu chyba. Multka. Zjeżdżamy.
Nie, to jest, dostałem od kumpla.
Zajebiście.
Pod słońce.
Obstawiamy. Jak pan Łukasz Budziarski yy, poleci tą hopę pierwszy raz. Ja obstawiam, że wysiądzie i doleci sobą, a rower poleci w dół. Kamerzysta.
Ja obstawiam, że przywali.
Przodem?
Przodem.
<laughs> O kurde, to mu życzysz dobrze. Idź do Iwana się spytaj, co obstawia.
Co obstawiasz? Co zrobi Budziar?
Ja myślę, że zrobił sto osiemdziesiąt w locie.
Jakiś wywiad tu jest?
Tak.
Wywiad, wywiad, y, wywiad
Co zrobi Budziar?
Budzior?
przyrodniczy.
Przeleci, nie, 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 nie ma co, przeleci.
Yy, doleci, doleci. Ja w niego wierzę.
Stówę dalej.
Już leci!
Leci!
O! Leci!
O kurde, nie.
Leci! Nie no, może doleci. Dawaj transfer na boczek. Bo mi dwie korby już No, nie no.
O kurde.
Cały czas myślę, że leci.
Ja tak samo.
Masz dziewięćdziesiąt stopni, tutaj masz jakieś...
Kącik. Kącik jest sześćdziesiąt dwa. Eee, to nie jest źle.
Masz sześćdziesiąt dwa?
Sze- sześćdziesiąt dwa jest jednak.
A to dość słaby.
To jest dość słaby, dokładnie.
Dawaj, już siedemdziesiąt.
Lepiej, lepiej.
Skocz to jak nic. Ja, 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 ja.
Pizza w betoniarce!
Ej, myślicie, że może mnie walnąć rower w ryj?
Aczkolwiek niewykluczone. Jedzie?
Ja zejdę za ten widok. Z góry słabiej wygląda.
W ogóle wskoczył tą multę.
Nie, fajnie wygląda. Żeby on teraz nie leciał.
Ja pierdzielę.
Jedzie!
Nie.
O! Dawaj!
Dawaj!
Dasz radę!
Go, go, Power Rangers!
Jedzie!
Drzemy się!
Nie, nie wygłupiaj.
Au!
O!
Parówki w czajniku! Ja pier...
Doleciałby! Idealnie leciałeś!
Ja pierdolę!
Jo!
Ej, doleci to!
Ej, idealnie było, idealnie!
Serio doleci!
Jak leciałeś, to rower idealnie wleciał tak, jakbyś został.
O kurwa mać!
Dostałem czymś w oko.
O kurwa mać!
<laughs> Gałęzią.
Ej, dobra, doleciał to!
Ale nie, nic nie zajebałeś tutaj w gałąź żadną.
Brawo!
No wcale.
Brawo!
Jeszcze jest najazd.
Zajebał w gałąź.
Bo zrobiłem, przez przypadek się wybiłem i wylądowałem bardzo nisko.
Antoni, ja schodzę!
Ale wcisnąłem i na lajcie.
Co za świr.
Trochę lotu jest.
Ty, będzie git!
Jo!
A jest!
Brawo!
Ja p***ole, co?
Idealnie!
Nice.
Co za wariat!
Ale ty, ale jest kurwa koks loci.
Co za wariat!
Wow, ale jest stabilny bardzo lot.
Co za wariat!
Bardzo stabilny lot.
Duży lot?
Szaleniec.
Jest taka hopa.
Wywiady. Jak Artur poleci.
Artur poleci, myślę, że z proketem na to. No nie wiem, nie wiem, no trudno powiedzieć.
Ja myślę, że będzie idealna parabola. Artur rower odepchnie. pięć złotych stawiam.
Ja myślę, że puści rower.
Ja myślę, że może zrobi fikoła na lądowaniu, też to jest taka szansa. Nie wiadomo, nie wiadomo, bo to dużo czynników.
Na pewno nie będzie lepiej od tego lepszego zawodnika z dwudziestoletnim doświadczeniem.
Budziara.
Tak, tak, możemy go łapać tutaj, dawajcie, pod kicker. Dobra, jedzie, jedzie.
Kurwa, jedzie. Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Dobra, jak już odjedzie, to chłopcze. Ej.
Co oni w pociągu?
Co?
Pociąg?
Ja pierdolę.
Jo!
Ej, teraz
Myślę, że teraz może skoczyć, ponieważ to jest jego trzecia próba. Yy, proszę Państwa, to jest wydarzenie historyczne na farmie.
Kociego.
Nowy historyczny moment na farmie.
Tak, tworzymy historię. Tutaj można proszę to zobaczyć.
Tworzymy.
To jest tak zwany, tak zwane wy, wybicie.
Pierwszy kicker na farmie, pierwsza historia.
Wcale nie, tam jest drugi idiota. <laughs> To jest wybicie, proszę Państwa. Ono ma sześćdziesiąt stopni, pięć metrów przelotu. Yy, no cóż, no trzeba tylko czekać na skok, no i tyle.
O, o kur... Ja...
Oła.
Ja... Jo!
Yo!
Ale wiesz, co ja zrobiłem tam? Jak muliłem tą muldę, to zajebałem sekierą w gardę.
<laughs> Zajebioza.
Moscie. Ja dupia, ale lotu jest.
No, lot tu jest.
Gałąź zajebałem jakąś.
Uuu.